Hello! Witam w drugim wykładzie dotyczącym czasowników modalnych. Podzieliłem go na kilka części. W części pierwszej zajmiemy się tymi czasownikami modalnymi, którymi dedukujemy lub spekulujemy. Będą to czasowniki must, may, might oraz can't. W drugiej części wykładu zajmiemy się tymi czasownikami, którymi wyrażamy możliwości lub umiejętności, czyli czasowniki can, could oraz czasownik be able to. Zapraszam. Na początek czasownik must. Pamiętajcie, że używamy go, gdy mamy pewność, że coś jest prawdą, kiedy spekulujemy i wydaje nam się, że tak jak mówimy, jest na pewno. Posłuchajcie tych dwóch zdań. They must be in the car. There are no car keys. Oni muszą być w samochodzie. Nie ma kluczyków do auta. Albo te zdania. He must have a lot of money. He drives Ferrari. On musi mieć dużo pieniędzy. On jeździ Ferrari. Zwróćcie uwagę, że tutaj czasownik must ma nieco inne znaczenie niż ten sam czasownik w wykładzie pierwszym. Tam mówiliśmy o obowiązku. Na przykład I must learn, muszę się uczyć. Zwróćcie na to uwagę. Czasownik must ma dwa różne znaczenia. Za chwilę may i might. Tych czasowników używamy, kiedy spekulujemy i myślimy, że coś jest możliwe. Zobaczcie. He's sad. He may be unhappy. On jest smutny, on może być nieszczęśliwy. Zamiast may możemy użyć czasownika might. Znaczenie będzie praktycznie takie samo. He might be unhappy. Albo kolejny przykład. They haven't come. They may be at work. Oni nie przyszli. Oni mogą być w pracy. Lub they haven't come. They might not know where I live. Oni mogą nie wiedzieć, gdzie ja mieszkam. Zwróćcie uwagę, że may i might to przypuszczenie, kiedy jesteśmy pewni może na 50%. Wcześniej mówiliśmy o słówku must. Tam jesteśmy pewni na 90% albo więcej. Z kolei jeśli jesteśmy pewni, że coś jest niemożliwe lub nieprawdziwe, używamy słówka can't. Amerykanie mówią can't, Brytyjczycy raczej can't. Obie wymowy są oczywiście prawidłowe. Posłuchajcie tych dwóch zdań.
She can't be in Egypt, I saw her in a shop. Ona nie może być w Egipcie. Widziałem ją w sklepie. Albo You can't be German, you don't speak German. Nie możesz być Niemcem, nie mówisz po niemiecku. W tym kontekście przeciwieństwem słówka can't jest słówko must. Porównajcie. She can't be at university, she must be at university. She can't be, ona nie może być na uniwersytecie. She must be at university, ona musi być na uniwersytecie. Za chwilę kolejne słówka. Spójrzmy teraz na słówka can oraz could, czyli móc, potrafić. Używamy ich także, kiedy chcemy uprzejmie o coś zapytać czy o coś poprosić. Popatrzcie na te pary zdań. I can drive very well. Potrafię prowadzić bardzo dobrze. He could sing when he was 4. Potrafił śpiewać, kiedy miał 4 lata. They can't come now, they are busy. Oni nie mogą teraz przyjść, oni są zajęci. They couldn't come, they were busy. Oni nie mogli przyjść, oni byli zajęci. I właśnie pytania. Could you turn off the radio? Czy możesz wyłączyć radio? Can I use your phone, please? Czy mogę użyć twojego telefonu? Jak zauważyliście, słówko can ma formę przeszłą, czyli could. W każdej osobie liczby pojedynczej i mnogiej wygląda tak samo. Nie musimy na przykład pamiętać o końcówce s w czasie teraźniejszym w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Pytania? To inwersja, czyli zamiana pierwszych dwóch słówek. Na przykład I can sing, potrafię śpiewać, can you sing, czy ty potrafisz śpiewać? Ale co z przyszłością? Co jeśli chcemy powiedzieć, że ktoś będzie potrafił, czy będzie mógł coś zrobić w przyszłości? W tym celu używamy struktury be able to, czyli być w stanie coś zrobić. O tym za kilka sekund. Strukturę be able to, czyli być w stanie coś zrobić, używamy w wielu czasach i w strukturach. Możemy jej użyć w czasie teraźniejszym, przeszłym, przyszłym, w czasie present perfect, a także innych formach gramatycznych. Jest to o tyle ważne, że tak jak wiemy, czasowniki modalne can i could możemy używać tylko i wyłącznie w teraźniejszości i w przeszłości. Jeśli chodzi o teraźniejszość i przeszłość właśnie, to struktura be able to brzmi bardziej formalnie. Używana jest ona raczej w języku pisanym. Na przykład I'm able to cycle, I can cycle. Zdania znaczące właściwie to samo, tyle tylko, że to drugie brzmi trochę bardziej naturalnie.
Jak tworzyć pytania z tą strukturą? Tak samo jak robi się to ze zwykłym czasownikiem być, a więc przez inwersję. Na przykład are you able to cycle? Czy jesteś w stanie jeździć na rowerze? Albo is she able to cycle? Pytania to inwersja. Przeczenia dodanie słówka not do czasownika. Na przykład I am not able to cycle albo she is not able to cycle. Pamiętajmy więc, początek tej struktury to zwykły czasownik być i tak też tworzymy pytania przez inwersję oraz przeczenia przez dodanie słówka not. Spójrzcie jeszcze na te dwa przykłady. Pierwszy odnosi się do przeszłości, drugi do przyszłości. I was able to cycle when I was 6 oraz I will be able to cycle when I am 76. Za chwilę podsumowanie. W tej prezentacji spojrzeliśmy na to, jak dedukować oraz spekulować w języku angielskim, a także mówić o możliwościach i umiejętnościach, stosując czasowniki modalne, ale nie tylko. Na początku mówiliśmy o czasowniku must, may, might oraz can't. Kiedy jesteśmy pewni, że ktoś na przykład jest w domu, powiemy she must be at home. Kiedy zastanawiamy się nad tym, czy ta osoba na pewno jest w domu, czy może gdzieś poszła, możemy powiedzieć she might be albo she may be at home. Kiedy wiemy, że tej osoby w domu nie ma, powiemy she can't be at home. Jeśli chodzi o wyrażenie możliwości, umiejętności w języku angielskim, stosujemy czasowniki can, could, a także be able to. Ten ostatni nie jest czasownikiem modalnym, ale ponieważ do przyszłości możemy używać tylko jego, zawsze powinniśmy go łączyć z czasownikami modalnymi. To tyle, jeśli chodzi o drugą część wykładu dotyczącego czasowników modalnych. Proponuję wrócić do części pierwszej oraz zrobić ćwiczenia. Dziękuję bardzo za uwagę.